Ci starą żygam, nawet się nie odzywaj.
Cześć widzowie. Ja zacznę nagrywać live'a. To stwierdziłem, że nie chcę mi się odcinku nagrywać. A ty dziecko opuściło, czy co?
Jak niby... Ej, jaki niby kanał? Jaki niby kanał? Dzieciaku?
Kozaku? Zaraz ci podam. Mało mam subów, ale trochę tak mam.
Podaj, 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 podaj. Podaj, jak się bocik rozwija. Podaj.
A proszę nie wyzwać to dziecko, gościu. O, opuścił! Boże.
Jaki
Dobra, widzowie, kończę tego live'a.